Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was cudny stojak na kwiaty. Jest on okrągły, w kolorze złotym, do tego jest też metalowy, kosztuje czterdzieści złotych, a wymiary to osiemnaście na dwadzieścia trzy centymetry. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was kolejną perełkę z jesiennej kolekcji i tym razem będzie to stroik w szkle. Hitem odcinka tym razem będzie narzuta na łóżko i do niej do kompletu mamy poduszki, a nawet dywan. A oprócz tego na sklepie znalazłam nowe deski do krojenia, wazony i szklanki, a pod koniec odcinka mam dla Was nową kolekcję na Halloween. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od jesiennej kolekcji, ponieważ pojawiły się tu przepiękne stroiki w szkle. Mamy tutaj sztuczne grzybki, trawę oraz kamyczki. Może nie są za duże, ale robią wrażenie. No i cena tylko dwanaście złotych. W tym dużym Pepco również pojawiła się ta półeczka na kubeczki. Popatrzcie, jak tutaj panie ładnie ją wystawiły. Tak dla przypomnienia, ona kosztuje trzydzieści pięć złotych. W tym moim małym Pepco ona się sprzedała w ciągu jednego dnia i co jestem w sklepie, to ktoś o nią pyta, więc mam nadzieję, że dojedzie jej dostawa. A teraz hit odcinka. W Pepco pojawiła się przepiękna narzuta na łóżko, która jest w kolorze białym, do tego jest taka futerkowa i ma wzorek a la plastry miodu. Wygląda to przepięknie, do tego jest bardzo miła w dotyku. Kosztuje ona dziewięćdziesiąt złotych, wymiary mamy tutaj sto pięćdziesiąt na dwieście i do tego materiał jest dosyć gruby, ale przez to, że on jest taki futerkowy, to będzie się ładnie układał na łóżku. Do kompletu do tej narzuty w Pepco możecie sobie dokupić dwie rzeczy i pierwsza to jest ozdobna poszewka, która jest wykonana z tego samego materiału. Też mamy tutaj takie futerko i ten wzorek plastra miodu. Kosztuje ona piętnaście złotych, a wymiary to czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Natomiast drugą rzeczą jest dywan. Też mamy tutaj ten futerkowy wzorek, jest bardzo miły w dotyku. Kosztuje on sto dwadzieścia złotych, a wymiary to sto dwadzieścia na sto sześćdziesiąt centymetrów. No powiem Wam, że można sobie stworzyć naprawdę bardzo ładny komplet i ja chyba z niego kupię sobie te dwie poszewki, ponieważ one będą mi ślicznie pasowały do zimowego wystroju. A teraz przejdźmy sobie na kuchnię i na początek mam dla Was nowe deski do krojenia. Są one bambusowe. Mamy tutaj zestaw trzech sztuk w cenie trzydziestu złotych. Mamy też trzy rozmiary. Największa ma wymiary trzydzieści trzy na dwadzieścia cztery centymetry. I to nie jest taka do końca nowość, ponieważ z tej kolekcji bambusowej już mieliśmy zestaw desek do krojenia i one wyglądają dokładnie tak samo, tylko jeszcze mają otwory do zawieszenia. Ja sobie właśnie ten zestaw jakiś czas temu kupiłam i świetnie mi się te deski sprawdzają, więc oba komplety gorąco Wam polecam.
Kochani, do mnie do Pepco dojechała spora dostawa szklanek i oprócz nowości wróciły też perełki, które bardzo szybko się u mnie sprzedały. Między innymi mamy tutaj tą szklankę, która ma taki ciekawy kształt. Ma ona też drewnianą pokrywkę i do kompletu jest jeszcze szklana słomka, ale w tym Pepco panie je wyciągają i dodają przy kasie. Kosztuje ona dziesięć złotych, a pojemność to czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Oczywiście pojawiły się też nowości. Mamy tutaj zestaw dwóch szklanek, które mają ciekawy kształt, ponieważ one są bardzo szerokie, ale dosyć niskie. Do tego do kompletu mają uchwyt, który jest w kolorze zielonym. Kosztują one dziesięć złotych, a pojemność to czterysta mililitrów. A na dole kolejna perełka, która wróciła do Pepco i też mamy tutaj zestaw dwóch szklanek, które są takie wysokie, nie dość, że mają taki fajny kształt, to jeszcze są w takie paseczki. Kosztują one piętnaście złotych, a pojemność to pięćset czterdzieści mililitrów. A tutaj mamy kolejną perełkę z jesiennej kolekcji i jest to kubeczek w kształcie garnuszka. Jest on w kolorze pomarańczowym, do tego ma fajny napis Pumpkin Spice Love. Kosztują one tylko osiem złotych, pojemność to czterysta mililitrów i one się z jesiennej kolekcji pojawiły jako pierwsze i bardzo szybko sprzedały, więc fajnie, że wróciły. Dojechała też spora dostawa świeczek i mamy kolejny fajny zapach, tym razem jest to mięta. Pachną bardzo intensywnie, świeżo, do tego mają ładny zielony kolor, kosztują sześć złotych i mamy tutaj osiemnaście sztuk. Kolejną nowość znalazłam na wazonach i pojawił się taki szklany, który ma taki prosty kształt. Tutaj akurat wzięłam bez cenówki. Jest on dosyć spory, bo wysokość mamy tutaj dwadzieścia pięć centymetrów i kosztuje on dziesięć złotych. Mamy też nowość do łazienki, pojawiły się nowe stojaki na waciki, są one plastikowe w takie delikatne paseczki, kosztują tylko siedem złotych. On jest do kompletu do zestawu, który Wam ostatnio pokazywałam. Mamy tutaj organizer na kosmetyki oraz taki ciekawy pojemniczek na patyczki higieniczne. I jedna z Was w komentarzach napisała, że kupiła sobie ten pojemniczek i ten otwór na te patyczki jest za mały, przez to one nie wypadają. No powiem Wam, że szkoda, bo pomysł jest naprawdę fajny. Tak dla przypomnienia on kosztuje osiem złotych. A na koniec, kochani, nowa kolekcja w Pepco. Pojawiły się ozdoby na Halloween. I pierwsza rzecz, która wpadła mi w oko, to takie duże kokardy do zawieszenia na drzwi. Jak mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja nie przystrajam domu na Halloween, ale te kokardy byłyby świetną bazą do stroika. Kosztują tylko osiem złotych, są dosyć spore.
Do tego są fajnie wykonane, ponieważ, kochani, to nie jest brokat, tylko do tej kokardy są przyczepione takie ozdobne folie, dzięki czemu to będzie się lepiej trzymało niż brokat. Do wyboru mamy trzy kolory, jest czarna, fioletowa i pomarańczowa. I ta ostatnia właśnie idealnie pasowałaby jako baza do jesiennego stroika. Na tą czaszkę można by było przyczepić jakąś dynię albo jakieś filcowe ozdoby. Tylko pytanie, czy taka brokatowa kokarda pasuje do jesiennego wystroju. Oprócz ozdób mamy też sporo takich gadżetów dla dzieci. Na przykład tutaj mamy taką piłeczkę, którą jak naciśniemy, to wychodzi duszek. To jest coś ala taka antystresowa piłeczka. Kosztują one tylko cztery złote. A na dole coś dla fanów Lego. Mamy takie małe zestawy, które kosztują tylko pięć złotych. Też mamy tutaj oczywiście motyw Halloween. Do wyboru jest czaszka, wiedźma albo taki hipek dynia. Ja jakiś czas temu dowiedziałam się, że osoby, które właśnie układają Lego, często kupują sobie takie zestawy, bo po pierwsze są tanie, a po drugie można tam czasami znaleźć jakieś unikatowe klocki. Kochani, jak co roku w Pepco na jesień pojawia się kubek w kształcie dyni, tak na Halloween co roku mamy kapelusz czarownicy i co roku mamy inny kolor. W tym roku pojawił się pomarańczowy, do tego ma takie złote ozdoby, kosztuje on pięć złotych. Mamy też takie filcowe koszyczki do zbierania słodyczy, kosztują one tylko siedem złotych i mamy kilka wzorów do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobała się sowa. Oprócz kapelusza pojawiły się też takie ładne opaski, które mają różne ozdoby. Na przykład tutaj mamy taki pomarańczowy kapelusz, ale jest też czarny jednorożec, a nawet pająk. Kosztują one siedem złotych. Kolejny fajny gadżet to taka malutka gra i tu polega na tym, że te duszki się po prostu zaświecają i musimy je naciskać. Kosztuje ona tylko siedem złotych. Oczywiście nie mogło też zabraknąć różnych masek, które powiem Wam, że z roku na rok są coraz gorsze. Kosztują one pięć złotych. Mamy też różnego rodzaju balony, które kosztują cztery złote. A obok do kompletu do kapelusza czarownicy mamy składaną miotłę, która kosztuje pięć złotych.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy sporo nowości na ubraniach. Między innymi pojawiły się cudne sweterki, jesienne piżamki, a dla panów mieliśmy nowe kamizelki. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, udanego całego tygodnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.